Po pierwsze, to nie jest nowy pomysł, to jest pomysł, który od wielu, wielu lat, myślę, że kilkunastu, gdzieś funkcjonuje i w głowach samorządowców powiatu puckiego i powiatu wejherowskiego. Celów jest kilka. Przede wszystkim cel gospodarczy. Połączenie komunikacyjne tych dwóch miast spowoduje, że wokół tej drogi zaczną pojawiać się nowe inwestycje, nowe osiedlenia, a więc rozwój gospodarczy. Druga rzecz to jest dostępność komunikacyjna powiatu puckiego dla mieszkańców Wejherowa i okolic. To jest szczególnie istotne w sezonie letnim, ponieważ wiele turystów, którzy chcieliby, tych miejscowych, nie mówię o turystach z Polski, z, z południowej czy środkowej Polski, ale generalnie tutaj z okolic e, sąsiednich powiatów, którzy chcieliby korzystać latem z naszych plaż, e, również często z tego rezygnuje, głównie dlatego, że dostępność komunikacyjna przez dwieście szesnastkę, przez Redę niezwykle zakorkowaną jest trudna, więc to jest taki drugi powód. A trzeci powód to jest szybkie połączenie komunikacyjne między szpitalem puckim i szpitalem wejherowskim. To jest też niestety bardzo istotne, ponieważ część pacjentów, których nie jesteśmy w stanie obsłużyć w szpitalu puckim, musimy dowieźć do Wejherowa lub dalej. I tutaj też chodzi nam o to, żeby było szybkie połączenie. Odległość między tymi szpitalami to jest raptem trzynaście kilometrów, sama droga jedenaście kilometrów, więc jadąc na sygnale to można pokonać w kilka minut.